Mleko owcze, wlasciwosci. Czy mleko owcze zawiera laktozę? Obecnie na rynku mamy do dyspozycji nie tylko mleko krowie, ale również owcze, kozie, osle czy też wielbladzie. Potocznie mlekiem nazywa się również napoje roslinne z soi, owsa, ryzu i tym podobne. Mleka pochodzące od ssaków różnia się zawartością poszczególnych składników odzywczych. Wapn alternatywne źródła wapnia dla osób wykluczających z diety nabial. Wapń jest niezwykle ważnym pierwiastkiem. Bez niego trudno o prawidłowe funkcjonowanie organizmu. Najwięcej wapnia znajdziemy w nabiale, ale co jeśli nasza dieta wyklucza nabial? Czytaj więcej. Mleko owcze. Mleko owcze jest białym lub lekko żółtawym, jednolitym płynem, im bogatsze jest w tłuszcz, tym bardziej żółte. Ma słodkawo-orzechowy smak i przyjemny zapach. Jest produkowane głównie wokół basenu Morza Śródziemnego. W Polsce pozyskuje się je na terenach górskich, w Bieszczadach, na Podhalu, ale również na Podlasiu i w Wielkopolsce. Większość uzyskanego mleka przerabia się na oscypki. Nie jest to mleko łatwo dostępne. Można je znaleźć w supermarketach lub sklepach ze zdrowa żywnością oraz w internecie. Średnia cena za 1 litr wynosi około 20 zł. W poniższej tabeli porównano mleko owcze z tradycyjnym mlekiem krowim 3,2%. Mleko owcze dostarcza prawie dwa razy więcej energii. Związane jest to z większą zawartością tłuszczu oraz białka, szczególnie kazeinowego. Podobnie jest w stosunku do mleka innych ssaków. W przypadku składników mineralnych mleko owcze ma więcej wapnia, a tym samym fosforu. Odznacza się również zdecydowanie większa zawartością jodu w stosunku do mleka krowiego. Omawiane mleko ma ponadto 6 razy więcej witaminy D i średnio 2 razy więcej witamin z grupy B, tiaminy, ryboflawiny i niacyny. 1, 3. Tabela 1. Zawartość mikro i makroelementów w mleku owczym i krowim. 3, 4. Składniki na 100 g produktu. Mleko owcze, mleko krowie 3,2% energia kilokalorii, 107,64 woda, G, 80,9 87,7 tłuszcz, G, 7 3,5 cholesterol, Mg, 11,14 białko, G, 6 3,3 białka kazeinowe, G, 4,4 do 5,9 2,5 do 2,7 białka serwatkowe, G, 0,5 do 0,9 0,7 do 0,8 leucyna, Mg, 569 287 laktoza, G, 5,1 4,6 sód, Mg, 44 44 potas, Mg, 136 138 wapń, Mg, 193 118 fosfor, Mg, 158 85 magnez, Mg, 18 12 żelazo, Mg, 0,1 0,1 cynk, Mg, 0,2 0,32 J, UG, 10 2,7 witamina A, UG, 51 40 witamina D, UG, 0,18 0,03 witamina E, Mg, 0,2 0,11 witamina B1, Mg, 0,07 0,036 witamina B2, Mg, 0,36 0,17 witamina PP, Mg, 0,4 0,1 witamina B6, Mg, 0,05 0,05 foliany, UG, 5,5 witamina B12, UG, 0,6 0,4 witamina C, Mg, 4,1 Zdrowa żywność nabial, produkty zbożowe, soki, cukry, oleje. Zobacz, jak rozpoznać zdrowa żywność. Coraz więcej ludzi dziś zwraca uwagę na sposób odżywiania. Nie jesteśmy jednak na tyle świadomi, by wiedzieć, że producenci żywności zastawiają na nas mnóstwo pułapek. Czytaj więcej. Mleko owcze, wlasciwosci tak jak krowie mleko owcze cechuje się dobra strawnością. Jest także dobrym źródłem białka, wapnia, będącego podstawowym materiałem budulcowym zębów i kości, biorącego udział w przewodnictwie bodźców nerwowych i w procesie krzepnięcia krwi, i witamin z grupy B, tiaminy, ryboflawiny i niacyny, wpływających na prawidłowe funkcjonowanie układu nerwowego. Ze względu na dużą energetyczność produkt ten może być dobrym zamiennikiem klasycznego mleka przy diecie wysokokalorycznej. Należy jednak pamiętać, że ma dwa razy większą zawartość tłuszczu. Mleko owcze ma większy udział leucyny. Powinny zwrócić na to uwagę osoby, którym zależy na zachowaniu progu leucynowego. Można spotkać się z informacją, że mleko owcze będzie dobra alternatywa dla osób z alergią na białka mleka krowiego. Analizując jednak poszczególne białka, można stwierdzić, że mleko owcze w około 90% tak jak kozie, wykazuje dużą homologię do mleka klasycznego. Przyczynić się to może do reakcji krzyżowej. Osobom, a szczególnie dzieciom, z dużym ryzykiem wystąpienia wstrząsu anafilaktycznego nie należy go podawać. 1, 4.
Czy mleko owcze zawiera laktozę? Tak jak każde mleko ssaków, również to pozyskiwane z owiec zawiera laktozę, około 5,1 g. Wartości są zbliżone do mleka krowiego, tabela 1. Dlatego osoby z nietolerancja cukru mlecznego, w zależności od indywidualnej tolerancji, powinny go unikać. Podobnie jak w przypadku mleka krowiego jego wyroby, jak sery czy jogurty, mogą być lepiej tolerowane przez organizm. 3. Mleko owcze jest bogatsze w białko i tłuszcz, co wpływa na jego wiek za energetyczność. Jest dobrym źródłem białka, wapnia oraz witamin z grupy B. Z tego względu można je wprowadzić jako urozmaicenie codziennej diety. Nie sprawdzi się jednak u osób z alergią na białka mleka krowiego oraz zmagających się z nietolerancją laktozy.